Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naukowo.pl. Dziś wspaniały dzień dla wszystkich fizyków. Ogłoszenie Nagrody Nobla w tej dziedzinie, dlatego witam bardzo serdecznie u nas pana profesora Aleksego Ernesta Bartnika, który powiedział, że parę słów może nam o tym Noblu powiedzieć. Panie profesorze, proszę nam wyjaśnić, za co, najpierw za co, a potem dlaczego oni, a nie kto inny. <laughs>
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor. Bardzo mi miło się spotkać, co prawda zdalnie. Otóż to jest tak, że ta Nagroda Nobla ma dwa aspekty. Jeden aspekt jest absolutnie filozoficzny. Chodzi o potwierdzenie dziwności mechaniki kwantowej. Już Einstein i Podolski i tak dalej, i Rosen i Podolski się tym denerwowali, uważali mechanikę kwantową jako niepełną teorię, bo ona mówi tylko o prawdopodobieństwach. I potwierdzenie, że mechanika kwantowa ze swoimi wszystkimi dziwnymi zjawiskami jest naprawdę się stosuje, a inne podejścia, jak na przykład podejście o ukrytych parametrach się nie stosuje, to są nierówności Bella, jest wielkim przełomem filozoficznym, że tak powiem. A drugi aspekt jest absolutnie praktyczny. Otóż stosowanie skorelowanych cząstek, to dzisiaj się modnie nazywa stanami splątanymi, ma zastosowania praktyczne w bardzo ważnej dziedzinie, a mianowicie w kryptografii kwantowej. Kryptografia kwantowa pozwala przekazywać informacje od jednego użytkownika do drugiego, tak żeby nikt inny nie mógł tego zdekodować. I co więcej, jeszcze próba dekodowania tego, przechwycenia tych informacji powoduje wykrycie, że ktoś nas podsłuchuje. To już jest dzisiaj stosowane, to już się robi. Więc to jest odkrycie, które ma jednocześnie i filozoficzne implikacje, i implikacje praktyczne. Poza tym to dla mnie jako miłośnika Stanisława Lema rozwiązuje tak zwane paradoksum Lemianum. To jest paradoks, który wymyślił Lem, a mianowicie przypuśćmy, że ja chcę wysłać informację o moim organizmie tam, żeby na innej planecie, czy też gwieździe odtworzono drugiego Alka Bartnika. Ale takie coś się może zepsuć i mogą powstać dwie kopie Alka Bartnika, która jest prawdziwa.
Mhm.
Otóż metoda kwantowej teleportacji mówi to, że jeżeli ja chcę teleportować, przekazać moją informację tutaj w inne miejsce, to ja tą moją informację tutaj muszę zniszczyć. Czyli ja nie mogę zrobić dwóch kopii Alka Bartników, dlatego, więc to jest mechanika kwantowa dała rozwiązanie tego paradoksu, który zauważył Lem.
Mhm.
To także pokazuje, to, czego właśnie troszkę ludzie nie bardzo rozumieją, że w współczesnym rozumieniu mechaniki kwantowej funkcja, tak zwana funkcja falowa, to wszystko, to niesie, to jest obiektem informatycznym, to jest stan wiedzy o układzie. To nie jest własność tego układu, tylko to jest stan mojej wiedzy o układzie, więc w kwantowej teleportacji my nie przekazujemy żadnych, my przekazujemy tylko informacje.
No to niemalże pan profesor do mnie coś takiego powiedział, co ja zrozumiałam od razu, dwie rzeczy mi się skojarzyły. Transportujący czy teleportujący się Spock w różnych serialach pod tytułem Star Trek oraz że filozofowie i już średniowieczni, a nawet starożytni zaczęli tą debatę. To jest taka trochę rozmowa o istocie i istnieniu. I nagle się okazuje, że jeszcze jest ta trzecia własność, czyli co my wszystko o tym wiemy i to jest właściwie wszystko, co my o tym wiemy, a ta cała istota istnienie, to być może odłóżmy to, bo nic o tym nie wiemy. <laughs>
Tak, ja teraz być może będzie to trzeba wyciąć, ale podam trochę frywolny przykład, że nie ma nic dziwnego w takich stanach splątanych czy takich korelacjach. Otóż wyobraźmy sobie, że żona Kowalskiego, którzy mieszkają w Warszawie, jedzie do Krakowa niby odwiedzić ciotkę. Kowalski wraca do domu i szukając pieniędzy schowanej pod bielizną w szafie żony, wykrywa, że ona wzięła seksowną czerwoną bieliznę do Krakowa. W momencie, kiedy już to zauważył, to skojarzył w tym momencie dokładnie, że ona tam w Krakowie go zdradza. I to jest informacja, którą on miał od razu i ona nie musiała być przekazana z prędkością światła do drugiego miejsca. Tak samo jest właśnie z informacją kwantową.
Panie profesorze, to jeszcze właśnie może jakiś króciutki komentarz do tego, dlaczego właśnie tych troje i jak rozumiem, tu jest taki podział na dwie grupy, czyli jest pan Alain Aspect Francuz Jest ów Austriak i Amerykanin, którzy, czyli dzielimy nagrodę na trzy, ale chyba jednak pójdzie w ten sposób, że Aspect dostanie połowę, a ta dwójka wspólnie pół na pół.
Nie, to nie, ja się nie zajmuję oczywiście optyką kwantową, bo to jest ta dziedzina, ale z tego, co ja rozumiem, były dwa różne aspekty. Pierwszy aspekt to było pokazanie, że nierówności Bella są prawdziwe. To znaczy, że to są pewnego rodzaju korelacje pomiarów, które się nie dadzą w żaden inny sposób wytłumaczyć niż poprzez mechanikę kwantową.
Kwantową. Mhm.
I to są prace Aspecta między innymi i to jest bardzo ważne. Natomiast takie rzeczy właśnie jak przesyłanie na duże odległości informacji kwantowej, no to Zeilinger tam we Wiedniu przesyłał tę informację nawet pod pięknym, modrym Dunajem rurą ze ściekami i tam był światłowód i potrafił na 700 metrów przekazać to. To znaczy, że pokazał, że istnieją możliwości zrobienia właśnie kryptografii kwantowej. To jest bardzo ciekawe i dosyć proste. To ja nawet na wstępnym kursie do mechaniki kwantowej opowiadam o tym moim studentom.
Panie profesorze, to jeszcze ostatnie pytanie, takie refleksyjne. Czy uważa pan, ponieważ słowo kryptografia, a jeszcze w dodatku kwantowa, kojarzy nam się z pewnego rodzaju nowoczesnością w teorii informacji, a nowoczesność w teorii informacji wiąże się z jej zastosowaniami militarnymi i wszelkimi szpiegowskimi i antyszpiegowskimi. Sam pan powiedział, że to jest akurat taki rodzaj kryptografii, gdzie bardzo ciężko się podłączyć i nie zostać zauważonym. Czy można mieć wrażenie, czy tym ludziom się należało już od dawna i wszyscy i byli w giełdzie, czy też być może ta wojna, z którą mamy teraz do czynienia, mogła wpłynąć na to, że to się zrobiło istotne bardzo i trzeba tym ludziom dać Nobla? Jak pan myśli?
Taką nagrodę daje się po ankiecie wśród naukowców, która się rozsyła.
Mhm.
To było prawdopodobnie jeszcze przed wojną i to nie wojna doprowadziła.
Mhm.
To jest bardzo wielkie odkrycie. Zresztą tutaj powiem o naszej Unii Europejskiej. Otóż istnieje organizacja Echelon amerykańska, NSA, która stara się podsłuchiwać cały ruch w internecie. W szczególności oni podsłuchują, żeby znaleźć terrorystów i tak dalej, ale także służą swojemu krajowi i podsłuchują między innymi, jak wykrywają, że jakieś firmy przesyłają sobie internetem wiadomości o swoich patentach, o swoich tajemnicach handlowych, to przekazują je przemysłowi amerykańskiemu. To rozumiemy, aczkolwiek nie popieramy, prawda? I teraz w takim razie w Unii Europejskiej jest koncepcja zbudowania tak zwanego internetu 2, który właśnie by się komunikował tym protokołem kwantowym.
Mhm.
I wtedy mamy gwarancję, że no nie wszystkie wiadomości oczywiście, nie listy do ukochanej, czy też zamówienie w Amazonie czegoś, tylko pewne ważne, ważne rzeczy można by tym sposobem przekazywać i to jest już w trakcie realizacji. Kłopot jest w tym, że tam nie można zrobić żadnego wzmacniacza, bo wzmacniacz zniszczy informację kwantową. Musimy mieć, zwykle to robimy na fotonach, to musimy wysłać foton bezpośrednio do odbiorcy, więc jedyna szansa to jest zrobić to przez satelitę.
Okej. Bardzo, bardzo, bardzo panu dziękuję dzisiaj za to posiedzenie z nami 10 minut tuż po ogłoszeniu tych nagród. I obiecujemy tutaj wszystkim, że jeszcze postaram się z jakimś specjalistą porozmawiać, ale pan jak zwykle nam prostym słowem tu mniej więcej wyjaśnił, także nawet ja chyba zrozumiałam, za co ten Nobel w tym roku jest. I ja cieszę się, że specjalista tak jak pan powiada, iż naprawdę należało się i nie ma co zmyślać, ci panowie dokonali wielkiego przełomu w fizyce.
Tak właśnie uważam.
Do usłyszenia, dziękuję.
Dziękuję bardzo.